Wyobraź sobie, że jesteś zawieszony w ziemskiej atmosferze i patrzysz przez ogromne szkło powiększające należącą poniżej powierzchnię. W przestrzeni istnieją naturalne zjawiska, które działają jak powiększające soczewki. Są to masywne obiekty, na przykład duża galaktyka lub gromada galaktyk, które zakrzywiają i powiększają światło galaktyk leżących daleko poza nimi. Ale jak to działa? W jaki sposób zaginają się promienie świetlne? Chociaż światło porusza się po linii prostej, przestrzeń wpływa na kierunek tego ruchu. Większość znajdujących się w niej materii to niewidzialna materia ciemna. Źródło wszelkiej siły ciążącej we wszechświecie. To ona nie pozwala rozpaść się gromadom galaktyk. Według ogólnej teorii względności Alberta Einsteina, grawitacja wypacza i odkształca przestrzeń, deformując promień światła. Tak więc, gdy światło przechodzi przez soczewkę grawitacyjną utworzoną przez gromadę galaktyk, odkształca się i zgina. Chociaż Einstein przewidział skutek działania grawitacji na światło w przestrzeni, sądził, że trudno będzie to zaobserwować z Ziemi. Nauka zna soczewkowanie grawitacyjne od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku, ale dopiero kosmiczny teleskop Hubble'a ukazał to zjawisko szczegółowo. Urządzenie wykorzystało je do szczegółowych zdjęć odległych obszarów wszechświata, zaglądając przez gromadę galaktyk znaną jako A B tysiąc sześćset osiemdziesiąt dziewięć, oddaloną od nas o dwa i dwie dziesiąte miliarda lat świetlnych. Astronomowie na podstawie danych obliczyli, że niektóre widoczne na tych zdjęciach obiekty znajdują się dalej niż trzynaście miliardów lat świetlnych. Wykorzystanie grawitacyjnego szkła powiększającego, podobnie jak inne awangardowe badania, pozwalają nam zajrzeć głębiej we wszechświat, a dzięki nieoczekiwanemu kosmicznemu zwrotowi, im dalej zaglądamy w przestrzeń kosmiczną, tym bardziej oddalamy się w czasie.